W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O święta Rito z Kasi, orędowniczko spraw niemożliwych, ucieczko zdesperowanych, z pokorą i ufnością przychodzę przed Ciebie, prosząc o Twoje potężne wstawiennictwo. Ty, który w życiu wykazałeś się niezachwianą wiarą i godną podziwu cierpliwością w obliczu przeciwności losu, czuwaj nade mną w tej potrzebie. Znany ze swojego oddania i bezwarunkowej miłości do Boga, proszę Cię o wstawiennictwo za mną, zanosząc moje modlitwy do Ojca Niebieskiego. Niech za Twoim wstawiennictwem znajdę światło w chwilach ciemności i nadzieję, gdzie widzę jedynie rozpacz. Święta Rito, w swojej nieskończonej dobroci pomóż mi odnaleźć drogę, gdy wszystko wydaje się stracone. Ty, który potrafiłeś przebaczać i kochać pośród bólu, naucz mnie mieć czyste serce otwarte na przebaczenie. Przez głęboką wiarę i dokonane cuda proszę Cię o przedłożenie moich modlitw Bogu, abym zgodnie z Jego wolą otrzymał potrzebne łaski. Niech w Twoich rękach moje błagania przemienią się w błogosławieństwa. W trudnych chwilach pamiętam Twoją odwagę i wytrwałość. Natchnij mnie, abym zachował wiarę i wytrwałość, naśladując Twój przykład oddania i całkowitego oddania się Bogu. Święta Rito, która cierpliwie znosiłaś trudy życia, podziel się ze mną swoją siłą, abym i ja mogła znosić swoje próby ze spokojem i nadzieją. Wstawiaj się za mną, abym w chwilach słabości odnalazł siłę w wierze i pocieszenie w Bożych obietnicach. Niech Twoja ochrona prowadzi mnie przez burzę życia. Proszę Cię nie tylko za mnie, ale także za wszystkich, którzy są zdesperowani i nie mają wyjścia. Niech Twoje wstawiennictwo przyniesie ulgę i nadzieję cierpiącym serkom. Święta Rito, w swojej dobroci pomóż nam rozpoznawać znaki Boże w naszym życiu, abyśmy nawet w obliczu wyzwań potrafili pozostać niezłomni i wdzięczni za otrzymane błogosławieństwa. Naucz mnie całkowicie ufać opatrzności Bożej i przypomnij mi, że dla Boga nie ma nic naprawdę niemożliwego.
Spraw, abym z Twoją pomocą prowadził życie wiary, miłości i służby innym. Błagam Cię, pomóż mi znaleźć rozwiązania problemów, które wydają się nie mieć końca, oświetlając moją drogę Twoją mądrością i miłością. O święta Rito, która jesteś latarnią nadziei, niech Twoje wstawiennictwo wzmocni mnie i zainspiruje, abym się nigdy nie poddawała, nawet w obliczu niemożliwego. Niech dzięki Twojej łasce będę mógł być świadkiem cudów Boga w moim życiu, dzieląc się z innymi wiarą i ufnością, których mnie nauczyłeś. O święta Rito z Kasi, przed Twoją chwalebną obecnością klękam, syn pełen niepowodzeń, szukając balsamu miłosierdzia Bożego. Świadomy moich błędów i występków, przychodzę do Was ze skruszonym sercem, prosząc Boga przez Was, aby wylał na mnie swoje przebaczenie i swoje nieskończone współczucie. Z pokorą przyznaję, że często schodziłem z dróg Pana, dając się ponieść pokusom świata, moim słabościom i egoistycznym pragnieniom. Te niepowodzenia ciążą na mojej duszy, dlatego szukam schronienia u Twojego wstawiennictwa, święta Rito, bo wiem, że przed Bogiem Twój głos jest potężny, a Twoja miłość jest latarnią morską, która prowadzi pokutujących grzeszników. Proszę Cię, ukochana święta od spraw niemożliwych, abyś przedstawiła Bogu nie tylko uznanie moich win, ale także szczere pragnienie nawrócenia. Niech dzięki Twojej łasce odnajdę siłę do pokonania swoich słabości i odwagę poniesienia konsekwencji swoich czynów. Błagam również, aby Twoja dobroć nauczyła mnie prawdziwej pokuty, aby moje przyszłe działania odzwierciedlały zmianę, której pragnę w moim sercu. Niech nauczę się od Ciebie, święta Rito, wartości cierpliwości, wytrwałości i bezwarunkowej miłości, nawet w najbardziej niesprzyjających okolicznościach. Modlę się o Twoje wstawiennictwo nie tylko o przebaczenie moich grzechów, ale także o to, aby Bóg w swoim miłosierdziu zaspokoił potrzeby, które dzisiaj przed Tobą stawiam.
Czy to w osobistych próbach, czy w udrękach, które dręczą mojego ducha, proszę, aby Twoja przyjazna dłoń mnie prowadziła i wspierała. Niech Twoje światło, Święta Rito, oświeci ciemne zakątki mojej duszy, oczyszczając i odnawiając mnie, abym mógł żyć zgodnie z nauką Chrystusa. Pomóż mi być źródłem miłości, pokoju i nadziei dla otaczających mnie osób, podążając za Twoim przykładem życia poświęconego służbie i wierze. W moich zmaganiach i wyzwaniach proszę Cię, abyś był moim orędownikiem u Ojca, abym za Twoim wstawiennictwem otrzymał łaski niezbędne do dalszego rozwoju. Niech Wasza obecność będzie nieustannym przypominaniem o bliskości Boga i Jego niewyczerpanej miłości do nas wszystkich. Naucz mnie, Święta Rito, przeżywać każdy dzień z wdzięcznością, uznając otrzymane błogosławieństwa i wykorzystując je na wielbienie Boga. Niech pod Twoją opieką odnajdę drogę do życia pełnego i prawdziwego, naznaczonego miłością, wiarą i nadzieją. Obym w ten sposób oczyszczony i odnowiony przez Boże miłosierdzie był świadkiem przemieniającej mocy Bożej miłości, inspirującej innych do szukania Jego przebaczenia i pokoju. I niech na końcu mojej ziemskiej wędrówki odnajdę odpoczynek w Twoich ramionach, dzięki Twojemu wstawiennictwu i Twojej miłości, Święta Rito z Kasi. Za to wszystko z sercem pełnym nadziei i wiary składam tę moją modlitwę w Twoje święte ręce, ufny, że za Twoim wstawiennictwem zostanę wysłuchany i otrzymam odpowiedź zgodnie z wolą Bożą. O błogosławiona Święta Rito z Kasi, odnajduję się w Twojej boskiej obecności, niosąc w sercu niezachwianą wiarę, która przenosi góry i pełną ufność w Twoje cudowne wstawiennictwo. Ty, która jesteś patronką beznadziejnych przypadków, głosem cierpiących i nadzieją złamanych serc, przyjmij w tym dniu moje modlitwy. W obliczu udręk, które dręczą moje życie, szukam schronienia i pocieszenia w Twojej dobroci, Święta Rito.
Tak jak ciernie ukoronowały Twoje czoło, tak samo wyzwania na mojej drodze. Ale zainspirowana Twoją historią wiary i wytrwałości wznoszę swój głos do nieba, wiedząc, że dzięki Tobie mogę osiągnąć Boże miłosierdzie. Proszę Cię, chwalebny święty, zanieś moje modlitwy do tronu Bożego. Niech On w swojej nieskończonej mądrości i dobroci usłyszy wołanie swojego Syna, który choć kruchy i niedoskonały, całą ufność pokłada w mocy modlitwy i wstawiennictwie świętych. Wstawiaj się za mną, święta Rito, aby dzisiejsze cierpienia stały się jutrzejszym błogosławieństwem. Niech każda wylana łza będzie kolejnym krokiem w stronę łaski Bożej i niech w ciszy serca odczuje spokój i ukojenie, jakie może zapewnić tylko wiara w Boga. W chwilach zwątpienia i niepewności wzmocnij moją wiarę, abym widział światło Boże, które prowadzi mnie właściwą drogą. Spraw, abym nie zniechęcał się w obliczu przeszkód, ale abym, idąc za Twoim przykładem, znalazł siłę, by wytrwać, wiedząc, że nie jestem sam i że Twoja przyjazna dłoń jest zawsze wyciągnięta ku mnie. Udziel mi, święta Rito, łaski serca cierpliwego i odpornego, zdolnego z ufnością oczekiwać planów Pana. Niech zrozumiem, że Boży czas jest doskonały i że wszystko współdziała dla dobra tych, którzy Go kochają. W tej chwili modlitwy oddaję Ci nie tylko moje osobiste cierpienia, ale także cierpienia otaczających mnie osób. Niech Twoje wstawiennictwo będzie dla nas wszystkich światełkiem nadziei, przynoszącym ulgę w bólu i odpowiedź na modlitwy, które zanosimy do Boga. Niech pod Twoją opieką wszyscy doświadczymy przemieniającej mocy wiary. Obyśmy byli żywymi świadkami Bożej miłości i miłosierdzia, dzieląc się ze światem cudami, jakich On może dokonać, jeśli w pełni zaufamy Jego woli.
Święta Rito, która jesteś przykładem wierności i miłości do Boga, pomóż mi pielęgnować głęboką więź z Panem, aby moje życie było odbiciem Jego chwały. Obym każdego dnia odnawiała moje oddanie się Jemu, ufając, że nawet w przeciwnościach Jego ręka mnie prowadzi i chroni. Niech za Twoim wstawiennictwem moje modlitwy wznoszą się niczym kadzidło przed Boga i niech w swojej nieskończonej dobroci wyleje na mnie i na wszystkich, którzy wzywają Twoje imię, potrzebne łaski. Z całą miłością i oddaniem, jakie może ofiarować moje serce, dziękuję Ci, Święta Rito, że jesteś naszą orędowniczką i przewodniczką. Obyśmy zawsze kroczyli pod Twoją opieką, mocni w wierze i ufni w Bożą obietnicę miłości i zbawienia wiecznego. Święta Rito z Kasi, z zapałem i pobożnością jednoczymy się teraz w modlitwie, prosząc o wstawiennictwo Boże, abyśmy na naszej drodze umacniali nas nadzieją, pokojem i niewzruszoną siłą pochodzącą od Chrystusa. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź do nas królestwo Twoje, bądź wola Twoja, tak i na ziemi, i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Odpuść nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławiony jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i na wieki. Amen. Pozwól nam, Święta Rito, zastanowić się nad słowami nadziei zawartymi w Piśmie Świętym, które są latarniami morskimi na naszej przeprawie przez wzburzone morza życia. Pamiętamy, że wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia, w Chrystusie.
Ten fragment zapewnia nas, że niezależnie od przeciwności losu, w Chrystusie mamy źródło naszej siły. W liście do Rzymian piętnastu i trzynaście setnych znajdujemy błogosławieństwo nadziei. Niech Bóg nadziei napełni was wszelką radością i pokojem w waszej wierze, abyście przez moc Ducha Świętego przepełnieni byli nadzieją. Niech te słowa rozbrzmiewają w naszych sercach, odnawiając naszego ducha i naszą ufność w Bożą opatrzność. Niech pokój Chrystusowy, który przewyższa wszelki umysł, strzeże naszych serc i umysłów. Niech pod Twoją opieką, Święta Rito, będziemy w stanie z odwagą i spokojem stawić czoła wyzwaniom, zawsze świadomi, że w naszej walce nie jesteśmy sami. Ufając Twojemu wstawiennictwu, modlimy się, abyś pomógł nam prowadzić życie odzwierciedlające miłość i współczucie Chrystusa, abyśmy poprzez nasze czyny i słowa mogli być narzędziami Jego pokoju na tym świecie. Obyśmy przy Twojej pomocy nauczyli się pokonywać trudności, zachowując niezłomną nadzieję w Bogu, który wzywa nas do życia pełnego i obfitego. I że u kresu naszych dni będziemy mogli spojrzeć wstecz i zobaczyć, że nawet w najciemniejszych chwilach Twoja ręka była z nami, prowadząc nas ku boskiemu światłu. Gromadząc się na modlitwie, tworzymy potężną wspólnotę wiary i nadziei, przypominając nam, że w Chrystusie i z pomocą świętych, jak nasza droga święta Rita, nie ma wyzwania zbyt wielkiego, któremu nie można by sprostać, żadnego szczerego prośba, która pozostaje bez odpowiedzi. Niech ta praktyka wspólnej modlitwy inspiruje nas do życia zgodnie z nauką Ewangelii, pielęgnowania miłości, cierpliwości, współczucia i pewności, że razem na modlitwie jesteśmy silniejsi i zdolni do pokonywania przeszkód życiowych dzięki łasce Bożej. Dlatego uczyńmy tę modlitwę początkiem pięknej drogi wspólnej wiary. Zarejestruj się, weź udział i bądź częścią tego łańcucha modlitewnego, wzmacniając swoją wiarę i pomagając szerzyć światło Chrystusa i miłość świętej Rity z Kasi na całym świecie.
Święta Rito z Kasi, módl się za nami dzisiaj i zawsze, a nasza wiara i nasze modlitwy niech będą miłe Bogu, Ojcu Wszechmogącemu, prowadząc nas do pokoju, miłości i wiecznego szczęścia w Jego Królestwie Niebieskim. Amen.